Siemanko, z tej strony Araulen i witam was w czwartym odcinku z Tomb Raidera. Po dosyć długiej przerwie i niestety z pewnym przeskokiem. Otóż miałem mega, mega problemy z nagrywaniem i tak się stało, że około 40 minut odcinka się nie nagrało kompletnie. A jak się już nagrało, to miałem kompletne niezgranie na tym filmie, że nie szło tego oglądać po prostu. No i niestety musicie przeboleć jakoś, że nie widzieliście tych 40 minut. Nie było tam dużo z tego, co pamiętam. Byliśmy w jaskini wilków, ratowaliśmy Rota, coś tam jeszcze, grobowiec jakiś odwiedziliśmy. Nic takiego konkretnego, także mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. W związku z tym teraz czas lecieć dalej i szczerze mówiąc nawet nie wiem gdzie. Kucaj, kucaj, kucaj. Kobieto. Jak tu się kucało?
Ej! Ty! Nie celuj we mnie!
O shit.
Nie trzeba.
Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, myszko. Jest! Moja myszka szaleje niestety. Total badziew, który muszę wreszcie wymienić. Bo inaczej będzie kiepsko. Tam jeszcze jeden jest. O, leży. Super. Nie ma tu więcej nikogo? Chyba nie ma. Reszta wszystko z... O, o. O, o. Tam nikogo nie ma. Mamy surowce.
Ogarniemy sobie jeszcze trochę te ciała. Surowców trochę z nich zgarniemy, bo się przydadzą w przyszłości. Zapalimy pochodnie. Rozumiem, że mamy tu iść, tak? Chyba na górę. Tu nic nie ma ciekawego. A może jednak coś będzie? Co? Macie tu coś dla mnie? Strzały, które już mam. <gasps> Shit. Jerzy. Ale się wystraszyłem, że nie pyknie. Okej, odzyskaliśmy strzały, mamy kolejne surowce. I idziemy tam. Mam nadzieję, że nie ma nikogo. Przełączę się na pistolet w razie czegoś. I musimy iść tam. Tu widzę jakąś skrzyneczkę. Sobie ją ogarniemy. Och, o shit. O shit. Wow, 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 wow. O shit. Okej, jestem z powrotem, miałem małą przerwę. Bo miałem napad na pokój. Ale lecimy już dalej. Tutaj jakiś zdycha. Gdzie teraz? Tam chyba coś się dzieje. Nie, to tylko z tego. Tam musimy iść. Okej. Gdzie teraz? Super. Przydałoby się więcej nabojów tak w ogóle.
Bunkier? Z czasów II wojny światowej. Prawdopodobnie japoński.
Super, mamy kolejne surowce. Rozumiem, że musimy zjechać. Znajdź konsolę łączności.
A, Można.
Kogoś słychać? A to nie świadczy o niczym dobrym. Nie wiem, czy to się do czegoś nada. Ale spróbować można. Boję się, że mnie tu coś nie zaatakowało.
Ostrożnie, są pełne paliwa!
Mamy kolejne surowce.
Po co im ono? Pewnie do napędzania generatora w wieży.
Gdzie oni są?
Do cholery wniesiemy po schodach. Dobre pytanie.
Tam są.
Na razie je tu zostaw.
Pa, pa!
O kurwa!
Pa, pa! <laughs> Super. Przyda się przeszukać ich ciała. Ulepszenia broń dostępne, super. Tu coś mamy? Nic nie mamy, szkoda. Jest tu coś ciekawego jeszcze? Nie ma. To idziemy na górę. Wow! Ach, ten mój niesamowity cel. Tak z nienacka wyskoczył skurczybyk. Dobra, co teraz? Gdzie teraz?
Szyba wygląda na słabą.
Jest tu coś ciekawego? Okej, tutaj. Gdzie teraz? Tamta. Zakładam, że to trzeba zrobić. <laughs> O, shit!
Co u diabła?
O, ale narobiłem. Wyskoczyłem tutaj, bo nie bardzo wiem, co się dzieje.
Szyba wygląda na słabą.
Szyba wygląda na słabą.
Dobra, co teraz? Co teraz? Szyby nie jestem w stanie zniszczyć. Od tego chyba nie zginę. Ale szczerze mówiąc nie wiem co dalej. Jak się tam kurczę dostać? I zginąłem. Nie wiem szczerze mówiąc jak to ogarnąć. To jest jakieś dziwne jak dla mnie.
Nikt nie ucieknie.
Nie wiem, nie wiem. Co dalej? Jak stąd się wydostać? Rozumiem, że to muszę rozbroić, żeby się dalej fabuła zaczęła dziać. Ale no dobra, ale co dalej? Po tym się wspinać nie mogę. Przyznam, że nie mam pojęcia. Jak tam się dalej dostać.
Szyba wygląda na słabą.
Zrobimy tak.
Nie ma dokąd uciec!
Co u diabła?
Popatrzę, jak umierasz.
I teraz wyskoczymy tu. I powiem szczerze, że nie wiem co dalej. Tam muszę iść, no dobra. Wiem! Chyba. Ha, wiedziałem! Się ma ten siódmy zmysł. Szkoda, że od razu na to nie wpadłem. O, mamy nowy karabinek! Super!
Wykończ mnie.
Mogę cię sprzątnąć? Ale to strzałą to zrobię. O.
Idź do diabła.
Idź do diabła, skur... Czybyku. A jak nie mogę go przeszukać, szkoda. Zbierzemy sobie trochę surowców. To zbadamy, mamy nowe punkty. A tutaj? Geoskrzynki. Tutaj nic ciekawego nie ma. Tutaj? To i lecimy dalej. Och, shit. No dawaj, no chodź. Holender. Szkoda mi strzał. Dobra. Pod czwórką. Jest totalna sieka. O. Nie mam amunicji. Okej. Stechu. Okej. Padł. Chyba koniec. Trzeba ich przeszukać i zdobyć trochę strzał i amunicji. Bo trochę mamy mało. A oni są... Z nich można zebrać niezłe żniwo. Jak się sprawa ma? Mamy 45, przeładuj. Przeładuj. I mamy full strzał, okej. Dobra, gdzie teraz? Tutaj jeszcze ktoś leży. No to lecimy tu. Ale tu nic nie ma.
Ojciec Matias nas wyzwoli. Od czego? Od tej wyspy?
To musimy iść tutaj chyba.
Co to miało być? No, mamy niezłą ilość surowców. Trzeba to wyważyć. No dawaj. Super. Gdzie teraz? Mamy całą kontrolę. Super! Dobra, ja bym tam chciał się do skrzynek jeszcze dobrać. O, o. Niedobrze. Dzwoń do Rota!
Alex, jesteś tam?
Jestem.
Terminal jest zniszczony.
Cholera. O ile nie spotkałaś po drodze jakiegoś fachowca, będziesz musiała się połączyć ręcznie przez terminal serwisowy.
Bardzo śmieszne.
Okej, to chyba nic trudnego.
W sumie tyle, że najpierw musisz go znaleźć. W takich starych wieżach montowali je wysoko. Bardzo wysoko.
Serio?
Bardzo wysoko.
Serio?
Kolejna wspinaczka. Świetnie.
Wejdź na wieżę. Mamy surowce. Jest tu coś ciekawego jeszcze? Mamy naboje. Mamy kolejne punkty doświadczenia. Tu już więcej nic nie ma, prócz strzał. O, o. Laro, ja wiem, że ty potrafisz. Ty umiesz. To myślę się, że tam muszę iść. O. Tylko się nie popatrz, dziewuszko. Szkoda by mi cię było. Kurde, co tu za instalacje jakieś mają?
Lepiej, żeby to wieża działała.
Co to jest? O! Idź, Laro, idź. Dasz radę. F. Okej. Wydostaliśmy się stąd. I teraz czas iść na wieżę. Okolice bazy. Tam się...
Śnieg? To nie jest normalne.
Musimy iść tym mostem pewnie. O, tutaj mamy menu obozu. To przyznamy jeden punkt umiejętności. Walka. To mi się przyda.
Opanowano, super. Sprzęt. Mogę jakoś łuk jeszcze ulepszyć? Nie mogę, szkoda. Stój no. Może maszynówkę jakoś mogę ulepszyć. Pojemniejszy magazynek. Wyściełana. Większa stabilność broni. Wyściełana kolba sklejone. Przyspieszają przeładowywanie. Zwiększa szybkostrzelność. To mi się może przydać. Ale dużo surowców to wszystko potrzebuje, masakra. Dobra, idziemy dalej. Nie będę jeszcze odcinka kończył. Idź, Laro. Idź, nie patrz w dół! Nie patrz w dół, Laro! O, ho, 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 ho! O. Dobrze! Uff, udało mi się zachować zimną krew. Ale się solidnie wystraszyłem.
Cholera! Ilu ich tu jest?
Wybije nas wszystkich, słyszeliście to? Mam cię. Gdzie jesteś? Okej. Trochę mam problemy z celnością. Nie widać nikogo. To idziemy dalej. Przeszukamy ich. Naszą kopalnię surowcową. Gdzieś tu jeszcze się poniewierają. O shit! Okej. Ulepszenia broni dostępne. Mamy trochę tych surowców. Okej. Trzeba przeładować. Gdzie jesteście?
Szkoda mi magazynku tracić na takich debili, ale... Z tą celnością nie kiepsko. Okej. Headshot. Dało się za pierwszym razem na szczęście. Ale ich siekło! Super. Ale ta Lara ma moc. Okej, dostał. Przeładuj. Przeszukaj, no. Okej, zdechnął. Zdechnął, zdechł. Nie wiem, jeden kij. Przeszukaj ich. Super. Teraz tam. Leży. No chodźcie. No to szybsze przeładowywanie się przydaje. No chodźcie, no. Ciągle żyje, słyszeliście to? Ja nie mogę sobie rady z taką babką dać. Dobra. Przeszukamy ich. Skrzyneczkę przeszukamy. O kurde. Teraz idą koksy. <laughs> Tu idzie koks! O kuźwa. Po nogach. No chodź. No chodź. Jest! Zmarnowaliśmy skurczybyka.
Ale mocny skurczybyk. My mamy zbyt dużo amunicji do maszynówki. Szkoda. Przydałoby się więcej. Może jeszcze uda nam się tu coś znaleźć. Tam leżą jacyś. Trzeba ich przeszukać. Ale maszynówka się przydaje. A tu co? Znowu skrzynka jest? Lol? Dopiero co niedawno ją przeszukałem. No nic, to idziemy dalej w takim razie. I gdzie teraz? Na górę. Okej. Mamy trochę amunicji do maszynówki. Co nam się przyda. No. Jest tu ktoś chętny się pobić? Rozumiem, że tam muszę wskoczyć czy coś? Aha, tu, tak, w taki sposób, okej. Spoko. Dobra, i co teraz? No, <laughs> Laron, doprawdy? Dobra, jeszcze raz. Jak się tego puścić? Jak się tego puścić? Czy ktoś wie może? O nie, o shit. O shit. Ech. No nic, idziesz raz. Może tu gdzieś jakieś przejście jest? Nie ma, tylko tam jest. No, tutaj rozpalimy sobie, skorzystamy właściwie z ognicha. I sprzęt ogarniemy. Łuk. Broń maszynową sobie ulepszymy. Stabilność. A to? Magazynek nam się przyda. Może możemy jakoś jeszcze coś ulepszyć? Stabilizator. Mieści 10 nabojów. Hamulec. To się przyda. Okej. Uwielbiam, jak mogę sobie coś... Wiecie. Kurde, nie tak. Edytować według swoich preferencji w ogóle. Dobra. Co dalej?
Muszę się tam spiąć, no dobra, ale co dalej? Jak zejść, co? Nie wierzę. Nie wierzę. Jak stąd, jak się tego puścić? Czy to są jakieś żarty? Czy to są jakieś żarty, proszę państwa? Puśćcie tego, no. No puść się! Dobra, jak się tego puścić? GH. <laughs> Duszę wszystkie przyciski na klawiaturze. A spacja nie działa. No tak. Ja jeszcze raz spróbuję. Ostatni raz. Nie. No nie, to nie. No to dobra. No to żegnam się z wami. Trzymajcie się. Cześć.